Witam Was serdecznie. Na wysokości Jacek. Mam <laughs> kolejną historię. Historię z wczoraj i można powiedzieć z dzisiaj. W ostatnim czasie miałem mało pracy. Ta historia będzie mówić o tym, co zrobić, kiedy nie masz pracy, kiedy masz tego za mało, a potrzebujesz opłacić rachunki, potrzebujesz na życie, tak? Jakby oszczędności się kończą i co dalej, no co dalej, nie? Sytuacja wyglądała tak. Od jakiegoś czasu, od miesiąca miałem bardzo mało pracy, co się bardzo przekładało na to, że nasze oszczędności rodzinne się strasznie zaczęły skurczać. Oczywiście gdzieś tam podłapałem jedną, drugą, trzecią robotę, to 3 dni, łącznie 4 były pracy. Wiecie, no miesiąc ma 30 dni. To powodowało, że nie miałem pieniędzy na opłaty, a my na koncie patrzymy, a tam 30 parę złotych, tak? Ale gdzieś tam w głębi sercu, gdzieś tam czułem, że Bóg się zatroszczy. Tak jakoś czułem takie, że jakby, żeby się za bardzo nie przejmować tym, że nie ma teraz pracy. Oczywiście miałem teraz dużo takich innych obowiązków, gdzieś tam służymy we wspólnocie, różne rzeczy robimy przy parafii, jednej z parafii warszawskich. W każdym razie czułem, że jakby nie, jakby, żeby nie panikować. Mi jest trudno nie panikować. <laughs> Nie wiem, dziedzina finansów jest dla mnie jeszcze nie do końca przerobiona, więc jest mi trudno nie panikować w takich sytuacjach albo się nie denerwować. Ale czułem wyraźnie, że teraz wiem, że to było dosyć wyraźne, że żeby nie panikować, że Bóg się zatroszczy. No i słuchajcie, zrobiło się trochę luki. Jednego dnia stwierdziłem, ja i moi synowie, mam 3 synów, stwierdziliśmy, że trzeba zrobić ulotki. A, przepraszam, bo nie powiedziałem. <laughs> Ja pracuję teraz, no zresztą wcześniej też, na wysokościach, robimy różne rzeczy. Jedną z takich rzeczy to jest pielęgnacja zieleni, porządkowanie drzewostanu, przycinka, wycinka drzew. I robimy to z podnośnika swojego. I tak to wygląda. Natomiast nie było tej pracy, tak? Więc z synami wpadliśmy na pomysł, że trzeba zrobić ulotki, wydrukować na komputerze proste ulotki, pociąć i roznieść. No. Chłopcy byli zachęceni, oni zawsze, bo im zawsze coś odpalam <laughs> za te roznoszenie. A później od klienta, który przyszedł z tych ulotek. I pewnego dnia zaczęliśmy roznosić te ulotki. Koło tam 2-3 godzin byliśmy, roznosiliśmy. No i nic, cisza. Później weekend przyszedł, nic się nie działo.
I wczoraj, to był poniedziałek, mówię, też miałem wolny dzień, ciekawe dlaczego.
Przypadek? Nie sądzę.
Zostało mi tych ulotek, więc mówię, a rozniosę. Wsiadłem na rower, przejechałem może po 4 lub 5 ulicach, rozniosłem te ulotki i tak sobie myślę, kurczę, już się skończyło, nie? No niby tam 3-4 godziny jeździłem. Jeszcze tyle czasu, a mi się ulotki już skończyły. Ale czułem tak, że wystarczy, przecież Bóg wie, gdzie mam te ulotki zostawić. I wróciłem do domu. I na drugi dzień, czyli dzisiaj, pojechałem do pracy, bo tam kiedyś ktoś mi się trafił, to jest z ulotki zadzwonił, żebym przyjechał tam coś popodcinał. Pojechaliśmy tam podciąć i słuchajcie, tego dnia dzisiejszego, z tych ulotek wczorajszych odebrałem 6 telefonów od klientów, z którym się umówiłem, czy się umówiliśmy, pojechaliśmy do nich, zrobiliśmy wyceny, no i czekamy na ich decyzję lub na jedną robotę już się umówiliśmy. Także to jest niesamowite, nie? Że Bóg wie, jest świadomy zamiarów wobec nas, tak? Ale czy my jesteśmy świadomi tego, czy ja jestem świadomy tego, że Bóg ma wszystko pod kontrolą? Jeżeli chcę żyć z Nim i to Bóg swoje 100% dokłada. Także takie jest moje doświadczenie i zachęcam was, jeżeli nie masz pracy lub masz jakiś problem chwilowy, dłuższy, że nie masz tej pracy, ufaj Bogu i jakby nastawiaj uszu, bo być może Bóg ci podpowiada, co masz zrobić. Ja zrobiłem taki prosty kroczek, wydrukowałem ulotki, które mnie kosztowały może 5 zł. <laughs> Ile? No dobra, niech będzie 10 zł, no z wydrukowaniem, no na domowej drukarce, no. Nawet jakby 50 kosztowało. To zobaczcie, prosta rzecz zrobiona, czyli włożyłem swoje 100% na ten czas i Bóg przyłożył swoje 100%. Także zachęcam cię, nie poddawaj się. Do zobaczenia, do następnego, a na pewno będzie. Hej! <laughs> Na wysokości.